Здравствуйте, дорогие друзья z Polski i całego mira. Lech Bajan, Waszyngton, leżę se. Drugi dzień świąt. Co to już? Basen niedługo zamykają, a ja po siłowni troszkę se popływał, a teraz profilaktycznie sobie leżę tutaj, no. A jeszcze wcześnie. No. Korzystny basenik. To jest taki oto basen otwarty, co na zimę takim balonem na ciepłe powietrze idzie i to trzyma całość, że nawet śniegi jak spadną, to nie zawali się. No, takie oto wszystko jest korzystnie, jak to powiedzieć, korzystnie, no. Woda ciepła, czyściutka, chlor jest chyba dwa punkty, to mało. No, a co to te pedały mi śpiewają? Coś innego trzeba rzucić. To chyba pedały te z Niemiec, te Modern Talking, nie? Czy jak tam idzie? O, coś się wrzuci, no. Tak. Dzisiaj co? Rano było zimno, 6 rano, a już potem o. No. Mało ludzi, albo tego, bo święta dlatego, ale dobrze otwarci są. Na górze siłownia jest, no. To pozdrawiam.
Don't think it's over when you say.